Wysoki Sądzie, nie wiem, komu miałbym szkody przysporzyć, oprócz Piotra Jasińskiego, który, jak dzisiaj udowodniłem dokumentami, on jest osobą wyłudzającą z gminy rozmaite świadczenia. To nie ja posiadam, proszę Wysokiego Sądu, siedzibę za darmo w Gminnym Ośrodku Kultury, gdzie mogę sobie leżeć, pić kawę, korzystać ze sprzętu komputerowego, będącego własnością publiczną. Kłamie pan prokurator, że jakiekolwiek gospodarstwo rolne mogłem odziedziczyć. To nieprawda. Po prostu fałszywe oświadczenie pana prokuratora, bezczelnie fałszywe. Prokurator wie, że nie ma tam żadnego gospodarstwa rolnego. To jest dom otoczony lasem i wszystko. Przy tym jest bodajże, nie wiem, łąki 0,7 hektara, ale to też zarośnięta łąka. Jakie korzyści można mieć z iglastego lasu, Wysoki Sądzie? Co to jest za gospodarstwo rolne? Dlaczego Wysoki Sąd nie zażądał od prokuratora, żeby pokazał chociaż teoretyczny dowód z tego rzekomego gospodarstwa? A to jest podstawa aktu oskarżenia, że ja żyję z wyłudzeń. A ile ja, panie prokuratorze, ja się pytam pana, dostałem w tym roku z GOPS-u? A ile w zeszłym roku dostałem z GOPS-u? Pan jednego dnia więcej na benzynę pewnie wydaje. Pan jest po prostu tak bezczelną osobą, że po prostu w głowie mi się nie mieści, że prokuratorem rejonowym może być ktoś taki jak pan. Bo, Wysoki Sądzie, ja tego pana prosiłem przynajmniej 3 razy. Jeżeli ja składam fałszywe powiadomienia o przestępstwach rozmaitych urzędników, proszę mnie oskarżyć, że to jest fałszywe powiadomienie. I chętnie za to odpowiem. Ten człowiek wie, że to nie są fałszywe powiadomienia. On wszystko umarza jak leci. Wójt gminy Sońsk potrafił w Wysoki Sądzie składać fałszywe zeznania w 2 śledztwach przez tego człowieka prowadzonych. Wszystko to łyknął. Wójt zaprzeczał, że przynosił mi kamerę, którą przyniósł mi do domu w obecności świadka radnego gminy Sońsk. Wójt nie zgłosił w oświadczeniu do komisarza wyborczego tej kamery. Pan prokurator umorzył śledztwo. Bo wójt nie kłamie. Jest 2 świadków, ja wiem najlepiej. Przez rok tą kamerę sam obsługiwałem na prośbę wójta w jego kampanii wyborczej. A dzisiaj jest stan prawdy taki, że wójt mówi prawdę. I to jest działalność pana Bońkowskiego. Nie wiem, czy pan Bońkowski jest członkiem tylu ciał społecznych, co ja. Mnie ludzie zapraszają. Pana boję się, że nie zaproszą. Pan ma taką opinię, że jak gdzieś usłyszą słowo Boniek, to tylko w śmiech.
A ja jestem, proszę pana, i w Społecznej Grupie Inicjatywnej Koźniewo, to jest nie moja wieś, zupełnie inna. Jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Eko Cichawy, też zupełnie inna wieś. I to nie jacyś debile czy jacyś niedorozwinięci mnie tam zapraszają, bo to są ludzie, którzy zainteresowani są działalnością społeczną. I mnie doprosili. Ja mieszkam w Ślubowie. U mnie w Ślubowie przykładowo było tak, że były ostatnio, powiedzmy w ciągu ostatniego roku w Wysokim Sądzie dwa zebrania wiejskie. Jednomyślnie mieszkańcy zaaprobowali na kolejnych zebraniach moje propozycje podjęcia stosownych uchwał. Mało tego, podjęli je wbrew obecnemu wójtowi, który siedział na tej sali i mówił, że on się na to nie godzi. Wszyscy mieszkańcy są na to protokoły. To co, też debile i niedorozwinięci? Jak ten człowiek mógł po prostu w ten sposób traktować ludzi, że ja mam jakby posłuch tylko u jakichś ludzi, no niewykształconych, może nierozgarniętych albo naprawdę u debili. Protokół z zebrania wiejskiego w Ślubowie. Proszę, żeby Wysoki Sąd sobie wziął jeden i drugi z dwóch ostatnich zebrań. Wniosek Arkadiusza Kozyry jednomyślnie. Radny gminy Sońsk skorumpowany przez wójta krzyczy, że on nie będzie brał udziału w takim głosowaniu i nie brał, bo się pogniewał na mieszkańców. Wójt powiedział, jak groził wręcz mieszkańcom, że nic nie będą mieli, jak przegłosują ten wniosek. Przegłosowali. To ja taki jestem dziwny człowiek. Niech pan idzie do swojej miejscowości i 100% ludzi niech pana poprze, panie prokuratorze. Chcę, Wysoki Sądzie, powiedzieć, że zawsze działam jako dziennikarz społeczny, nie tak jak prokurator tutaj sobie wyobraził, że jak mi się coś odwidzi, to ja jestem dziennikarz społeczny, jak nie, to coś tam, że jakoby czegoś udaję, że nie wiem. Ja naprawdę to, że ujawniłem, kim jest pan Jasiński, wynika wyłącznie z tego, że on po prostu jest taką osobą, jak prokurator Bońkowski przypisuje mu, że ja jestem. To on wyłudzał, Wysoki Sądzie. Przecież jak ja udowodniłem rok temu, że osoba, która została do gminy przyprowadzona na początku stycznia 2021 celem podpisania umowy, przedstawiona przez pana Jasińskiego jako prezes jego stowarzyszenia, podpisuje umowę. Na wskazane przez nią konto przez kolejne miesiące idą pieniądze. Ja ujawniam, że ta osoba nigdy nie była prezesem. Osoba się pogniewała, zerwała umowę. Gdzie pana działalność, panie prokuratorze? Wyprowadzili pieniądze z gminy i co pan zrobił? Nic pan nie zrobił. Taki pan jest prokurator. A pan doskonale wie o tym, że tak było.
Na Innovi Production wyprowadzili pieniądze. Przedtem na Veles Capital. Miał ten człowiek Jasiński umowę na obsługę medialną gminy. Za lipiec 20 roku na Veles Capital wziął dodatkową fakturę też za obsługę medialną gminy. Jestem też, Wysoki Sądzie, takim człowiekiem, który w 9-osobowej komisji wyborczej został wybrany jednogłośnie na przewodniczącego. W ilu komisjach wyborczych, ja się pytam, pan Jasiński albo pan Bońkowski byli przewodniczącymi, wybranymi przez ludzi? Też debile mnie wybierali? W ostatnich wyborach prezydenckich, w dwóch turach. Ja chciałbym, żeby prokurator wykazał, bo nie wykazał, jakie faktycznie szkody dla postępowania wynikły. Bo to są gołosłowne twierdzenia, szkody dla postępowania. Szkody to może wynikły tylko dla tego człowieka, bo się ludzie dowiedzieli, kim on jest, pan Jasiński. Ja się pytam, jakie szkody dla postępowania wynikły z tego, że ja ujawniłem to, co ujawniłem? Jeżeli już, Wysoki Sądzie, to ja bym bardzo prosił, żeby Wysoki Sąd zapoznał się z wyrokiem TSUE, na który ja się powoływałem. Ja nie pamiętam w tej chwili, no nie pamiętam, ale to jest znana sprawa, którą na pewno parokrotnie przywoływałem nawet w obecności prokuratora Bońkowskiego przed sędzią Domurat-Wilkowską na tej sprawie 70. Że mnie chroni ten wyrok. Bo pan Jasiński jest praktycznie osobą publiczną. Jego wszyscy w gminie znają. Proszę iść gdziekolwiek do sklepu, pod kościół i zapytać, czy kojarzy nazwisko Jasiński. Może innych nazwisk nie kojarzyć. Nie będzie człowiek normalnie w gminie nazwiska Karwowska przykładowo, przepraszam, Wysoki Sądzie, kojarzył, bo nie będzie. A nazwisko Jasiński jak najbardziej. Ja o takiej osobie, nie o jakiejś osobie prywatnej, która cichutko siedzi sobie w domciu i chciałaby tylko spokoju. Przecież to jest normalny oszust. I on ma czelność żądać razem z prokuratorem, żeby mi na 3 lata pozbawić możliwości publikowania w internecie? A przepraszam, a niby dlaczego? Jaką szkodę ja wywołałem i dla kogo przede wszystkim? Dla niewinnej jakiejś osoby?
Nie wiem, czy mówiłem, to jeszcze raz wolę powiedzieć. Zwracałem się do pana Bońkowskiego o to, że mnie o fałszywe powiadomienia, które tak jakoby przeszkadzają instytucjom, to żeby mnie oskarżył, bo na to jest paragraf w kodeksie karnym. Złożenie fałszywego powiadomienia. Nigdy mnie nie oskarżył. Mam 3 odmowy, przynajmniej 3, z tego co pamiętam. Wie, że nie są po prostu to fałszywe powiadomienia i tyle. Ale one są niewygodne, więc mu przeszkadzają. Oświadczam, że to, czym się zajmuję, to jest informacja o przestępczych działaniach osób publicznych. Nie osób prywatnych, tylko przestępczych działaniach osób publicznych. Drobny przykład nawet. Czy ten naczelnik Urzędu Skarbowego, którego ja dzisiaj cytowałem, to pisałby do 3 innych urzędów zawiadomienie? Bez zdania racji? Że tak jak pan Bońkowski opowiada, przyszedł jakiś nawiedzony kozyra i nie wiadomo czego chce? To co, uruchomiłem tyle urzędów skarbowych? No przecież wywołanie czynności urzędniczych też jest karane. Bezzasadne. Jestem też, panie Bońkowski, takim człowiekiem, który spowodował, że minister kultury i dziedzictwa narodowego, wicepremier tego rządu, który dzisiaj mamy, przyznał medal radnemu gminy Sońsk. Medal opiekuna miejsc pamięci narodowej. I to ja skompletowałem wszystkie dokumenty dla ministra. Mnie proszono, ze mną korespondowano, wyłącznie ze mną. I człowiek został w marcu ubiegłego roku odznaczony medalem Opiekun Miejsc Pamięci Narodowej 1920 roku, konkretnie miejsce w Koźliewie, które dzisiaj sponsor pana Jasińskiego chce sprzedać. Za 300 tysięcy złotych prawdopodobnie pójdzie. A wycena z 12 roku 1 000 000 złotych tej samej nieruchomości. Tak spadły ceny nieruchomości? To jest normalne, Wysoki Sądzie, ja się pytam? Dziękuję.
To wszystko, tak? A w konkluzji rozumiem, że wnosi Pan o uniewinnienie.
Nie. Wnoszę o wydanie sprawiedliwego wyroku.
Wnoszę o wydanie sprawiedliwego wyroku. Dobrze. Sąd postanowił na podstawie artykułu 411 paragraf 1 KPK odroczyć wydanie wyroku do dnia 9 czerwca, godzina 13, sala 4, tak, tu 4 to jest, tak? 4, sala 4, o czym obecni zostali zawiadomieni. Zamykam rozprawę, dziękuję bardzo.
Rozumiem, że rozprawa jest jawna i mogę nagranie upublicznić.
Tak, proszę pana, ta rozprawa jest jawna.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia.